R D C.
Mazowieckie Kulturalnie. Przedstawiamy Państwu wydarzenia na terenie województwa mazowieckiego, które się dzieją w najbliższym tygodniu. Moim gościem dzisiaj jest Grażyna Talarek z Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Zaprosiłam panią Grażynę ze względu na Nikifora, dlatego że obecnie trwa wystawa Nikifor MALARZ nad malarzami. To bardzo ciekawa wystawa, współorganizowana, o ile się nie mylę, proszę mnie poprawić, z Muzeum Etnograficznym w Warszawie, prawda?
Mhm. Tak, w istocie te zbiory pochodzą z Państwowego Muzeum Etnograficznego w Warszawie w całości. Na tę wystawę czekaliśmy, planowaliśmy ją od jakiegoś czasu. Jest to nasze marzenie i już wcześniej prezentowaliśmy malarzy z, z tego nurtu Art Brut. Natomiast teraz trafił do nas Nikifor, no chyba znany wszystkim Polakom i jeden z najbardziej rozpoznawalnych malarzy tego nurtu naiwnego i taki, który chyba pierwszy zaistniał w świadomości takiej zbiorowej, świadomości społecznej. Niezwykle ciekawy, niezwykle urokliwy i widzę po zwiedzających, którzy naprawdę bardzo licznie odwiedzają już tę wystawę od kilku dni, że robi on bardzo duże wrażenie na zwiedzających, nawet takich, którzy nie spodziewają się takiego, takiego efektu zwiedzając. Niezwykły, niepowtarzalny, oryginalny, absolutnie no, bardzo ciekawe malarstwo.
Mam wrażenie, że Nikifor patrzył na świat w sposób faktycznie niezwykły. Te jego obrazy przypominają trochę witraże. Mi się kojarzą z witrażami, że to są takie małe fragmenty kolorowych, jakby kolorowych szkiełek. Dlaczego Państwo wybraliście Nikifora do przedstawienia?
No przede wszystkim korzystamy z takiej możliwości, że możemy pokazać Nikifora. Od lat bardzo blisko współpracujemy z Państwowym Muzeum Etnograficznym w Warszawie. Wiele wystaw Sprowadzaliśmy z tego muzeum. Te wystawy cieszyły się dużym powodzeniem. I Nikifor, dlatego, że mamy, tak jak powiedziałam, ta, mieliśmy taką możliwość, a poza tym wydawał nam się bardzo ciekawym malarzem i takim, który, którego będą chcieli obejrzeć nasz, nasi zwiedzający. I chyba się nie pomyliliśmy, bo zainteresowanie jest dużą ten, tą tematyką. Wokół wystawy zbudowaliśmy program towarzyszący wystawie, program artystyczno-edukacyjny, który ruszył jeszcze zanim wystawa się zaczęła, bo pierwszym wykładem na Uniwersytecie Trzeciego Wieku mówiłam wtedy na, o właśnie o, o biografii i malarstwie Nikifora. No, państwo, z, studenci z uniwersytetu wybierają się na tę wystawę, także będę niedługo ich witać. Poza tym już jesteśmy za plenerem. To było pierwsze wydarzenie takie zbudowane w tym programie, zaproponowane w tym programie. Plener malarski, zatytułowaliśmy go Ostrołęckie Nikifory i spróbowaliśmy spojrzeć na nasze miasto, na architekturę naszego miasta jakby przez styl Nikifora, przez pryzmat malarstwa Nikifora. I wyszliśmy z mia- w, w miasto, na ulicę, oglądaliśmy zaułki, oglądaliśmy budynki, wróciliśmy do muzeum, no i powstały małe ostrołęckie Nikifory, które będziemy prezentować na wystawie poplenerowej i ta wystawa będzie towarzyszyła no już tym prawdziwym Nikiforom. Także um, y, tych prac jest y, trzynaście. Z niektórych zrobimy pocztówki, które również będzie można y, nabyć w naszym sklepiku muzealnym, które będą towarzyszyły wystawie. No, jest to, sama byłam ciekawa efektu tego pleneru i muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona.
Czyli każdy może być Nikiforem?
Okazuje się, że tak, bo poza tym ten plener miał jeszcze jeden cel. Spróbować, spróbować wczuć się w, w takiego malarza naiwnego, malarza posługującymi się akwarelami, bo każdy myśli, że to jest prosta technika, no bo w końcu w, w szkole też próbowaliśmy malować, teraz nie wiem, ale kiedyś tak było, akwarelami. I okazuje się, że jest to trudna technika, że właśnie wielu, którzy, wiele osób, które uczestniczyły w tym plenerze, Wiele osób było zdziwionych tym, że to jest tak trudne. No i tym bardziej podziwia maestrię Nikifora i ten efekt, który on zyskał za pomocą tak prostych, w końcu najtańszych farb, bo on miał naj, najtańsze farby do dyspozycji. Także tym bardziej podziw do, dla Nikifora wzrósł.
Tak, to wspomniała pani, że Nikifor miał najtańsze, najtańsze farby, bo też warto zauważyć, że on nie miał najłatwiejszego życia, prawda? Był ubogi, był przez większą część swojego życia, zanim go, można powiedzieć, odkryto, pogardzany, a jednak nie ugiął się, robił to, co kochał najbardziej, a kochał właśnie malować i był też artystą bardzo płodnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zostawił po sobie bardzo wiele, bardzo wiele płócien. To, co na mnie zrobiło największe wrażenie, jeśli chodzi o jego historię, to to, że on był trzy razy przesiedlany. Dwa razy przesiedlany.
Dwa razy. Dokładnie dwa razy jako Łemko, bo był Łemkiem z pochodzenia.
Tak.
Był przesiedlany w, w ramach akcji Wisła na pół, północ Polski, na północny zachód. I dwukrotnie powracał do Krynicy, sobie znanymi sposobami to robił, bo przecież nie potrafił porozumieć się z otoczeniem. Mówił bardzo niewyraźnie, nie dosłyszał, nie potrafił pisać, więc w tych trudnych warunkach powojennych naprawdę właściwie nie wiadomo, jak to się stało, że on potrafił wrócić do Krynicy, ale radził sobie z podróżowaniem, bo nie tylko tutaj mówimy o tych powrotach jego do Krynicy, ale podróżował do Warszawy, do Krakowa, do Tarnowa, do Lwowa pociągami. Zresztą pociągi bardzo lubił i bardzo często podróżował, na gapę oczywiście, ale trzeba pamiętać, że to też pociągi to były też schronienie dla niego w czasie zimy, bo w pociągach było ciepło. A, a żył naprawdę w skrajnej nędzy przez całe swoje życie. Tułał się po różnych pokojach, jeżeli ktoś, izbach, które ktoś mu udostępnił, w warunkach skrajnej biedy, więc jadł to, co, co mu ktoś tam podarował, w pensjonatach na przykład, gdzieś kucharki go do, dożywiały, czy ktoś mu rzucił kawałek bułki. Także tym bardziej należy podziwiać jego hart ducha i, i taką tytaniczną pracę włożoną w malowanie w tak skrajnych warunkach. Także namalował prawie czterdzieści tysięcy obrazków, tak się przynajmniej, tak się przynajmniej uznaje, bo właściwie trudno powiedzieć, ile nam, czy namalował, niektórzy mówią trzydzieści, niektórzy czterdzieści, czasem więcej. Bardzo wiele z jego prac nie przetrwało. Zostało, nie przetrwało czasu, także albo wcześniej były, były zniszczone, po prostu nie szanowano tych prac. One dopiero rzeczywiście, kiedy nabrały wartości rynkowej, wtedy, wtedy otworzyły się oczy um, wielu ludziom i wtedy okazało się, że na przykład mieli Nikifora w ręku, a wyrzucili go na przykład po prostu. Także bywały takie przypadki. Natomiast na, na Nikiforze najwcześniej chyba, um, mogę powiedzieć, poznali się, czyli zorientowali się, że jest to rzeczywiście wielki artysta, jego koledzy po fachu, czyli artyści profesjonalni, artyści, którzy potrafili docenić kolor, ten walor kolorystyczny jego obrazów, konstrukcje, te, te wszystkie, te wszystkie cechy, które każdy malarz potrafi docenić w malarstwie. I pierwszym był Roman Turna, Roman Turyn, który malarz ukraiński, który spotkał Nikifora w Krynicy w, w latach trzydziestych i po prostu zaczął, zaczął kupować te jego prace. Prace, które nabył, wywiózł do Paryża i tam pokazał polskim kolorystom, kapistom i oni się bardzo zachwycili sztuką Nikifora. To był Jan Cybis na przykład, albo Artur Tnach-Samborski, czyli pierwsza liga malarzy polskich. Tam był też Jerzy Wolf, krytyk artystyczny, ale też malarz, który napisał entuzjastyczną recenzję prac Nikifora w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w opiniotwórczym czasopiśmie Arkady. Jednak ten jego zachwyt został właściwie bez echa. Wówczas został bez echa. I potem został Nikifor odkryty po raz drugi i trzeci, czyli został przez, w czterdziestym dziewiątym roku zauważony przez Andrzeja i Ellę Banachów. Ciut później profesor Aleksander Jackowski też poznał Nikifora, też o nim pisał.
I bardzo docenił jego pracę. No a my w Muzeum Kultury Kurpiowskiej po raz kolejny odkrywamy Nikifora w naszym programie edukacyjno-artystycznym, bo tak nazywa się ten program właśnie, Odkrywanie Nikifora.
Do kiedy można oglądać Nikifora u Państwa?
I wystawa jest czynna od dziesiątego kwietnia do szesnastego czerwca. szesnastego czerwca będzie finisaż wystawy. A w międzyczasie mamy właśnie tak, już mamy plener, już jesteśmy po plenerze, ale mamy rodzinną niedzielę malowanie według Nikifora dwudziestego ósmego kwietnia. Oprowadzanie kuratorskie tego dnia też będzie i będzie kilka oprowadzań kuratorskich, ale to podajemy na bieżąco, bo musimy po prostu zorientować się, jakie będą też, jakie będzie zainteresowanie tymi oprowadzeniami, ale jestem gotowa w każdej chwili oprowadzać po wystawie. Będzie też Noc Muzeów i ona będzie też w całości poświęcona Nikiforowi. Duch Nikifora na pewno, no ten artystyczny duch Nikifora na pewno będzie krążył po korytarzach i salach naszego muzeum osiemnastego maja. Będzie też w czasie Nocy Muzeum ten akcent łemkowski, bo musimy pamiętać o tym, że on był Łemkiem, że był w tę kulturę wrośnięty, że słuchał podobno pieśni łemkowskich, nawet tam nucił sobie pod nosem takie te melodie łemkowskie. Także to na pewno wykorzystamy też ten motyw muzyczny na Nocy Muzeów. Będą krywulki łemkowskie, to już na pewno wiemy, że będzie, będą warsztaty robienia takich krywulek.
Co to są krywulki?
To jest taka biżuteria z koraliczków malutkich, bardzo drobniutkich koralików nawlekanych na nitki i robi się przepiękne, przepiękne bransoletki, naszyjniki, no naprawdę biżuterię niezwykłej urody.
Mhm.
Także każdy będzie mógł zrobić taką sobie bransoletkę na pamiątkę tej Nocy Muzeów. I będą inne jeszcze, jeszcze warsztaty, na pewno plastycznie, bo plastycznie będziemy, będziemy ten te, temat eksploatować, na tym nam zależy.
Myślę, myślę, że jeżeli Państwo potrzebowali jakiegoś, jakiejś zachęty, żeby odwiedzić Ostrołękę, to pani Grażyna Talarek z Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce już tą zachętę nam zapewniła, ale wiem, że poza Nikiforem też jest co u Państwa oglądać.
No tak, muszę przyznać, że to w bardzo szybkim tempie u nas się <laughs> dzieje i myślę, że naprawdę jeżeli ktoś trafi do nas, to znajdzie coś dla siebie i będzie bardzo usatysfakcjonowany. Teraz tej wystawie Nikifora będzie towarzyszyła rzeźba ludowa Jana Chodary. Właśnie dzisiaj koledzy przyjechali po te rzeźby i będziemy je już ustawiać. Wystawa otwarcie w najbliższą środę. Więc to będą te dwie wystawy tych malarzy takich nieprofesjonalnych. Później otwieramy wystawę czasową historyczną o tematyce mówiącą o, o historii Żydów ostrołęckich. I ostatnia wystawa, która będzie w tym roku, wystawa czasowa otwarta, to um, będzie wystawa pokonkursowa, bowiem w, organizujemy w tym roku konkurs sztuki ludowej, taki przegląd sztuki ludowej Kurpiowszczyzny z terenów Puszczy Kurpiowskiej Białej i Zielonej. I to będzie wystawa czasowa, będzie pokłosiem tego kon, kon, konkursu. Także no to też jest duże wyzwanie dla muzeum i, i, no i duży znak zapytania, co znajdziemy, jacy artyści nam się objawią, jakie, jakie prace trafią na konkurs. Mamy nadzieję, że to będzie bardzo ciekawa wystawa, bo kurpiowska sztuka żyje <laughs> cały czas.
Kurpiowska sztuka żyje cały czas. Proszę Państwa, zapraszamy do Ostrołęki. Słuchają Państwo Radia dla Ciebie, audycja Mazowieckie Kulturalnie.
R D C.